So, teraz jesteśmy na żywo. Cześć, przyjacielu.
No cześć, Przemuś, cześć.
Dzwonię teraz do kolegi z Niemiec. Opowiedz coś o, o, o tych produktach, o gołąbkach. Słuchamy.
No to mam od ciebie smołę, mam kurne ten, to drugi raz już to mleczko zamówiłem, nie?
Tak?
No i także to jest rewelacja, no co tu gadać, no koledzy sami muszą spróbować, żeby wiedzieć i się przekonać, nie?
Tak jest.
No o to chodzi właśnie, a jak się kurde sam nie przekonasz, to nie wiesz.
Tak, opowiedz, co wczoraj było w gołębniku.
No co, no wesoło, no kurde, żem kurde od razu no to mleko przyszłem, kurde z pracy, zaraz rozrobiłem, polałem, chłopie, a dzisiaj kurde to wariacja, kurde, latają jak, jak szalone. Jakby im tego brakowało, wiesz?
No, fajnie. Mm, bo ty, ty już raz miałeś te mleko ode mnie, nie? Już wcześniej?
Tak, tak, to ja już drugi raz zamówiłem.
No.
Tylko przedtem miałem niedużo, bo miałem dwieście pięćdziesiąt mililitrów, mililitrów tylko, nie?
Tak, tak.
No ale mimo to, to też się podzieliłem z kolegami, kurde, to tu, to tam, po trochę chociaż, nie?
A tak.
Żeby popróbowali.
Tak, tak. I jak, a jak tam u kolegów było? Jak to tam wyszło?
No, no też rewelacja, przez to, kurde, zamawiają, nie?
No. Teraz ty, teraz ty wysłałem pięćlitrowy baniak, nie?
Tak, tak, wziąłem pięć litrów, to się rozdzielę, podzielę, a jeszcze po drugie to będziemy musieli, będę musiał ci podać adres do, kole, do kolegi do Polski, byś mu to wysłał, wiesz?
Dobrze. Dobrze, to potem, to, to potem jeszcze ten.
Jak,
Powiedz, co kole, kole, koledzy powiedzieli, zamów wiadro tego, nie?
jakbyś, ja...
Pamiętasz?
A no, no, cysternę, kurde, może.
<laughs> No, se, se, spra se sprawdziło, nie?
Od, od razu.
U każdego, co odlałeś.
Tak, no pewnie, no to widać i po gołębiach i w ogóle, kurde, nie?
No.
I te upierzenie to już całkiem jest inne, kurde, i w ogóle, nie?
Fajnie. No, no, bo...
No i, no i nie kichają, nie prychają, kurde, tylko w formie są, no po prostu, no.
No. Wczoraj, wczoraj mi pis pisałeś gołębie tak, by na to czekały, nie?
Nie? No mówię właśnie, no pisałem, że właśnie tak jakby na to czekały, na tą wodę, kurde, nie?
No, no. Fajnie.
No, ale to i tak widzisz, mimo woli, kurde, bo ja puszczam codziennie gołębie, a mam tutaj bekeraj naprzeciwko.
No, no.
Tam, kurde, jak deszcz popada, wiesz, to woda stoi. No i chodzą france, czy z lotu, czy takie. Idą tam, no, no nic nie uszerzysz na to, nie?
No i na to nie ma spływu, jak tam na dachu stoi coś, wiesz, jak to oni tam idą pić, nie?
No idą, idą, no ale ja ich tak staram się, wiesz, trzymać, kurde, dłużej, kurde, żeby się ponapijały, odpowiednio ponajadały, wiesz, i wtedy puszczam, nie?
Mhm. Tak. No, no. Jak już, jak widzisz, że tam stoi woda, to najlepiej wrząć te gołębie, jak ci zależy i je lepiej wywieź, niż tam sobie latały, bo będą tam zawsze chodzić. Ale te mleko ci w tych rzeczach pom- dużo pomoże.
Pewnie, no na pewno pomoże, bo to wiesz, my już są po pierwszym locie, nie?
Okej. Fajnie.
Nie? siedemdziesiąt kilometrów leciały.
Mhm.
To fajnie.
A kiedyś przy okazji, Przemek, kurde, to we, weźmiemy tak faktycznie na żywo, kurde, się nagramy.
No, jeszcze tam, jeszcze tam.
Ja swoim telefonem, tak żebyśmy się widzieli, nie?
No, mogę przez ten Skype to możemy się jeszcze zobaczyć, to nie ma problemu, to potem w przyszłości.
No a...
To na razie masz no te mleko ode mnie?
No, smoły jeszcze mam trochę, nie?
Mhm.
No i te, i te pe, petogen, kurde, jeden dostałem, nie?
I te, i to, peto, i to, i mówisz, że całkiem inne gołębie teraz, tak?
No mówię ci, po jednym dniu, kurde, przecież widziałem, kurde, formę gołębi, bo ja już miesiąc czasu nie miałem tego, wiesz o co chodzi, nie?
Mm. Mhm.
Także, kurde, polałem dziś, wczoraj to, kurde, dzisiaj, kurde, to ci mówię, że nie te gołębie, no.
No. No, no.
Jakby czekały na to, wiesz o co chodzi.
Fajnie. Cieszy mnie, że teraz masz to wszystko w, w zdrowiu. A kiedyś to było problemy, ja zdrowotne z tymi gołębiami?
Były, były problemy, kurde, zdychałem i młode, i to, i tamto, kurde, wiesz, jak nie kichanie, psichanie, kurde, to wiesz o co chodzi.
Mm. I tak w koło Macieja. Mimo, że ty w Niemcach mieszkasz, nie? Mimo to, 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 to tam nic nie pomagało.
No, wiesz, tam koledzy, koledzy mnie, kurde, też tam podratowywali, niektórzy, wiesz o co chodzi, no.
Te pro... No, pomagali, ale to nie to, co teraz, nie? Teraz całkiem inna hodowla.
Nie, to jest całkiem inne, jak już, kurde, tacy koledzy starzy, kurde, wiesz, hodowcy, kurde, jak już to stwierdzili, to wiesz.
No, fajnie.
Ja na, ja na razie, wiesz, nie, innym nie gadam, kurde, tylko jednemu koledze, takiemu zaufanemu, bo on mi też gołębie, kurde, wiesz, dawał, kurde, normalnie.
No, ci pomógł, pomógł ci na początku, to mu też pomagasz.
No, no,
No tak się robi, zawsze tym, tam, tym takim w porządku, co były do ciebie, to, to się o takich rzeczach mówi, nie?
ja, ja już, Przemek, gołębie kupę lat trzymam, bo jeszcze w Polsce, kurde, nie?
Mm.
Nim, nim się wyjechałem, byłem pierwszym przodownikiem młodych gołębi.
Fajnie.
Mam dwa, dwa puchary, kurde, nie, no to wziąłem <laughs> oczywiście ze sobą.
To masz rękę, masz rękę do gołębi. Od małego już.
No, ja to już od dziecka, kurde, trzymam, wiesz, także z tym nie ma problemu.
<laughs> Fajnie. Fajnie. Wiem, że teraz się spieszysz, jedziesz do córki. O, gołę o gołębiach, o gołębiach potem, bo wiem, że masz też moje gołębie i to, i to potem pogadamy.
Ja, no, no mam, mam, kurde, mam, trochę ich, kurde, rozmnożyłem, zobaczymy w tym roku, co to będzie, wiesz.
<laughs> I z, Ram i z Ramzesa też masz?
Jak? No pewnie, Ramzesa mam i...
Opow opowiedz, bo jesteśmy teraz na żywo, opowiedz o tym Ramzesach, jakie, jakie one są teraz. Ale tak, młode, młode po nich uchowałeś, jak tam te młode?
No, yy, bezpośrednio po nim nie mam, nie?
Mhm.
Znaczy się, po, mam trzy sztuki po nim bezpośrednio, ale po mojej samicy, nie?
Okej. Z krzyżówki zrobiłeś, z krzyżówki.
No, ta, ale piękne, kurde, to jak ci pokażę, kurde, zdjęcia, kiedy zobaczysz, płowy taki piękny wyszedł. Jeden wyszedł, kurde, taki jak, jak on, jak szali, taki samiczka i siwe.
Mhm. Taki czerwony szali. Mm.
I jedno siwe, nie?
No.
No i, i piękny płowy wyszedł, ci mówię, taki piękny płowy, że on się, kurde, ze mną kłóci, kurde, taki zadzioracha, kurde, rękę.
No, no, tak, one takie od, odważne te gołębie są.
Że zadziorne ci mówię, że kurde, głowa boli.
A tylko jak puszczę, no bo trzymam go z tą twoją samicą, teraz mają jajka, nie?
Okej. No, no.
Wiesz, on, to on, on nie ma nic wspólnego z nią przecież, nie?
Ty już znowu wróciłeś na moja krew, ale znowu z inny, innej linii.
E, znaczy się, to pół, pół, to będzie sto pięćdziesiąt procent twoje i pięćdziesiąt procent jego, moja samica, nie?
Aha. <laughs> No, ty, no, no i teraz ma partnerka sto procent Kulbacka.
Czerwona taka. No teraz ma sto procent, które także jest sto pięćdziesiąt procent kulbackie, no to także nie ma, że boli.
No. siedemdziesiąt pięć procent, bo tam potem następne pokolenie. Ale to nieważne. Ważne, że jestem zadowolony, wszystko jest zdrowe i
Nie, wszystko gra, kurde, wiesz, Przemek.
wszystko gra. Będziemy współpracować i wkrótce będziesz ten, wkrótce jak mu, a przy, na początku jak zamawiałeś, będziesz mistrz Bawarii, nie?
Jak nie?
<laughs>
No, to, toś ty tak powiedział.
Ja.
<laughs> Ja może, no, może się słowa spełnią twoje, zobaczymy.
<laughs> Tak. Pamiętam, wtedy był problem do tej Bawarii to wysłać, bo tam zawsze jakieś e, problemy robią, nie? Bo tam, ale prywatna osoba, taksówka przyjechała do ciebie i te gołębie ci przywiozła, widzisz?
No, no.
Wszystko idzie załatwić.
A jak?
<laughs> Fajnie, to nie przeszkadzam, bo wiem, że jesteś w drodze zaraz i to do usłyszenia. Dzięki za wywiad.
No do usłyszenia.
Do usłyszenia, cześć.
Cześć, cześć Przemek. Będziemy w kontakcie, kurde, nie ma sprawy.
Tak jest. A potem na spokojnie, jak będziesz trochę czasu, to w gołębniku nagramy coś.
Ja, ja, okej, nie ma sprawy.
Pokażesz te twoje asy.
No.
Na razie, dobrego lotu, cześć.
No, cześć, cześć, dzięki.
Cześć. Co koledzy, zapraszam do współpracy. Zamówcie sobie minimum pół litra mleka. Sprawdzisz u siebie, jak to super działa. Jest to jedyny oryginalny produkt od producenta. Bezpośrednio. Tak przychodzi do mnie. Szczelnie zapakowany. Wszystko oblepione. Wszystko robi producent dla mnie. Original produkt direct from the producer. sto procent, sto procent oryginalny. To by było tyle. Pozdrowienia i do usłyszenia. Cześć koledzy, bye. Cześć.